Witam o poranku w studio Radia 90. Czas na poranną rozmowę. Dzisiaj z nami Henryk Mercik, miejski konserwator zabytków w Rybniku. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie konserwatorze, chociaż jak to brzmi, panie konserwatorze, ale tak się chyba do pana można zwracać, tak?
Można.
Dobrze, panie konserwatorze, zatem o uchwale Parku Kulturowego w Rybniku będziemy mówić, ponieważ decyzją piątkową Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego ta uchwała jest nieważna. Uchwała jest nieważna, ponieważ popełniono błędy, popełniono błąd. Ta informacja ucieszyła.
Błąd.
Błąd, mówię na razie jeden błąd, tak. Na rozpatrzenie czeka jeszcze kilkanaście zarzutów. Natomiast dzisiaj wiemy, że ta uchwała jest nieważna, wyrok jest nieprawomocny. Co pan dzisiaj czuje?
Znaczy uchwała jest ważna w tej chwili, tak.
Do czasu uprawomocnienia wyroku, tak.
Wyrok jest nieprawomocny. Znaczy ja nie jestem prawnikiem, tak. Na razie wiem o jednym błędzie i to nie jest tak, że te błędy jakby teraz się będą mnożyć i nie jest to błąd, mówiąc krótko, wywracający uchwałę o parku kulturowym, tylko jest to tak zwany błąd proceduralny, dotyczy paragrafu 3. Trudno mi się wypowiadać na ten temat, dlatego że generalnie myślę, że na jakiekolwiek wnioski jest dużo, dużo za wcześnie.
Ale jeden z wniosków jest taki, że to jest niekorzystna decyzja dla Urzędu Miasta Rybnika.
Znaczy to jest niekorzystna decyzja nie dla urzędu, dlatego że ochrona zabytków nie polega na tym, że urzędnicy się w coś bawią. To jest niekorzystna decyzja dla mieszkańców, bo tak naprawdę park kulturowy to jest forma ochrony zabytków bardzo specyficzna. Po pierwsze obszarowa, ale po drugie to samorząd decyduje, czy chce mieć park kulturowy, czy nie, czyli tak naprawdę mieszkańcy, bo samorząd reprezentuje mieszkańców, więc to nie jest decyzja niekorzystna dla urzędu. Jeżeli jest niekorzystna, to biorąc pod uwagę efekty parku kulturowego, które mamy i myślę, że zaprezentujemy na najbliższej sesji Rady Miasta, jak się zmieniło stare miasto w Rybniku poprzez działanie parku kulturowego, wcale nie opresyjne, wbrew pozorom, to jest decyzja niekorzystna dla mieszkańców, zwyczajnie dla mieszkańców Rybnika.
Ja wczoraj rozmawiałem z mecenasem Rafałem Rduchem, reprezentującego jednego z rybnickich przedsiębiorców, który mówi tak, przedsiębiorcy z centrum Rybnika wszyscy się cieszą. Otrzymałem mnóstwo telefonów od przedsiębiorców i także od urzędników. Wszyscy wiedzieli, w jaki sposób procedowana była uchwała o Parku Kulturowym. Wszyscy widzieli, że są potrzebne uwagi i te uwagi zdaniem sądu przeważyły, aby unieważnić w tym jednym punkcie dotyczącym ochrony, systemu ochrony. Tak, sposobu ochrony.
Sposobu ochrony. Doprecyzowania tego punktu, to jakby idąc od końca.
To nie jest tak, że myśmy wyważali drzwi otwarte na oścież. Parków kulturowych w Polsce funkcjonuje dość sporo i są to przede wszystkim parki na obszarach staromiejskich miast o tam średniowiecznym innym rodowodzie różnych miast, tak? Czy to Wrocław, Kraków, 4 parki, Warszawa. I tak naprawdę tekst tej uchwały to nie był tekst, który myśmy sobie w głowie, czy ja sobie wymyśliłem, czy któryś tutaj z mecenasów. Nie, nie, nie. To był tekst, który wynikał z uważnego czytania już funkcjonujących uchwał w Polsce i był bardzo, z tego co pamiętam, skrupulatnie badany przez nadzór prawny wojewody. Natomiast wracając do mecenasa Rducha, tak naprawdę mam wrażenie, że pan mecenas reprezentuje trochę sam siebie, tak? Bo być może sytuacja, jeśli chodzi o układ właścicielski, się zmieniła, ale to pan mecenas samowolnie na płycie rynku w rozumieniu ustawy o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami ustawił sobie pawilon. I to pan mecenas, będąc prawnikiem, nie dopełnił formalności, ale nie dlatego, że był park kulturowy, to nie ma nic do rzeczy, a dlatego, że w 56 roku płyta rynku rybnickiego została wpisana do rejestru zabytków i dobrze wiedział, że należy dopełnić formalności, natomiast okazało się, że tego nie zrobił. Ma tutaj nakaz Śląskiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, odwołał się od tego nakazu do ministra kultury dziedzictwa narodowego, natomiast minister tą decyzję podtrzymał. No, nie wiem, co pan mecenas jakby chciał do końca osiągnąć.
Ale czy to jest w pana ocenie zemsta?
Nie, to znaczy ja tego nie oceniam, ja tylko widzę fakty. To są suche fakty. Ja pracuję prawie 30 lat, jeśli chodzi o sprawy związane z ochroną zabytków, z ochroną prawną zabytków. I powiem tak, że niezliczoną <laughs> ilość razy tak miałem do czynienia z tego typu sytuacjami, że ktoś jakby nie do końca rozumie, że tak naprawdę podstawą do tego, że zajmujemy się zabytkami, to jest to, że leży to w interesie społecznym, zwyczajnie.
Panie konserwatorze, ale co zostało podkreślone w ustach pana Rducha? Konserwator nie chciał rozmawiać z nami, nie chciał uwzględnić tego, co przedsiębiorcy chcieli wprowadzić.
Nie, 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 nie.
Uchwała ich w ocenie była obarczona wieloma błędami.
W ogóle nie przypominam sobie, żeby na etapie dyskusji o uchwale zjawił się u mnie pan mecenas Rduch, ale może coś przeoczyłem.
Ale zjawił się w sądzie i teraz pytanie...
Powiem tak, po naszej stronie tak naprawdę, bo zrobiliśmy to w Rybniku lepiej niż wymaga tego prawo. Dlatego, że wiedząc, że czas był długi od tej uchwały intencyjnej do uchwały o powołaniu Parku Kulturowego, zrobiliśmy taką promocję i dodatkowe, bardzo solidne, studniowe, a w zasadzie ponadstudniowe, można powiedzieć, konsultacje. I po naszej stronie leży tak naprawdę imponująca liczba, bo teraz Żeśmy to porównywali z innymi miastami. 1200 ankiet, tak? Z czego 80% tych, którzy odpowiedzieli, to są ludzie, którzy odpowiedzieli tak, tak dla parku kulturowego. No myślę, że trudno tutaj o lepszą rekomendację.
I ten zarzut został odparty przez sąd, uznany jako niezasadny. Natomiast ten drugi o systemie ochrony jednak nie.
Tak, tak.
Czy dzisiaj miasto Rybnik <clears throat> będzie się odwoływało od tej decyzji do Naczelnego Sądu Administracyjnego? Jakie będą dalsze kroki?
Znaczy, tutaj sytuacja jest taka, że ja powiem tak, ja oczywiście bym się odwołał, to jest decyzja miasta, której ja też reprezentuję, to z całą pewnością, to znaczy to jest tak zwana kasacja, tak? Natomiast myślę, że miasto Rybnik na pewno, biorąc pod uwagę efekty działania parku kulturowego, które są widoczne w centrum, być może mamy krótką pamięć, ale to nie są efekty tylko dotyczące reklam, ale są to efekty dotyczące zabudowy, spraw tożsamościowych. Myślę, że wielkim błędem byłaby jakakolwiek próba cofnięcia się do tyłu. Uważam, że ten park kulturowy powinien dalej funkcjonować. Natomiast wie pan co, no każdy z nas się uczy, tak? Myślę, że jeżeli tak poznamy uzasadnienie tego wyroku, to wtedy możemy się tu jeszcze raz spotkać i odpowiedzieć sobie na wszystkie pytania, czy się z tym zgadzamy, czy nie. Natomiast powiem tak, no wiele lat pracuję, jeśli chodzi o zabytki i pracuję, można powiedzieć, z zabytkami. I tak naprawdę mamy prawo takie, jakie mamy, natomiast każdy może zrobić coś nie do końca dobrze, no i wtedy trzeba to poprawić. To jest inna rzecz.
Przyznaje się pan do błędu?
Nie, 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 nie. Nie, ja się nie przyznaję do błędu, dlatego że myśmy napisali tą ustawę najlepiej, jak mogliśmy i jeszcze raz podkreślam, to nie ja pisałem na takiej zasadzie, że tylko ja się tym zajmowałem i sobie wieczorami podpisywałem, natomiast została ta ustawa, dokładnie treść tej ustawy nie tylko została zaakceptowana przez Śląskiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, bo to też sąd potwierdził, że ta akceptacja jest, chociaż pan Rduch się tam do czegoś przyczepiał. Natomiast proszę zauważyć, została zaakceptowana, zaopiniowana pozytywnie przez konserwatora i została bardzo dokładnie, powiedziałbym rygorystycznie i bardzo dokładnie sprawdzona przez nadzór prawny wojewody. Więc nie możemy tu chyba mówić w tym momencie o błędzie, no bo kto popełnił ten błąd? Ja, nadzór prawny wojewody, wojewódzki konserwator zabytków, ci, którzy pisali takie uchwały w innych miastach, no też nie, bo wiemy, że uchwały z takimi treściami funkcjonują. Być może interpretacja sądu dotycząca tego punktu jest trochę inna i być może chodzi o doprecyzowanie czy doszczegółowienie, ale to...
A być może chodzi po prostu o komunikację z przedsiębiorcami, w szczególności z jednym, który poczuł się dotknięty i poszedł z tym do sądu.
Ale to czy generalnie...
Henryk Mercik, Miejski Konserwator Zabytków w Rybniku, jest porannym gościem Radia 90. Ciąg dalszy rozmowy już w naszej części internetowej.
No, dziękuję bardzo.
Tak słucham pana i tak sobie myślę, bo to wybrzmiewa z pana ust, nic się nie stało, nic się nie stało. Natomiast no, jest popełniony jakiś błąd, coś nie zagrało, bo spotykalibyśmy się w zupełnie innych nastrojach, gdyby no, Wojewódzki Sąd Administracyjny takiej decyzji nie podjął.
Szanowny panie redaktorze, szanowni państwo, to nie wybrzmiewa wcale z moich wypowiedzi, że nic się nie stało, tak? To znaczy, ale jedno, co wybrzmiewa, to muszę podkreślić, to jest wola kontynuowania tego projektu i jakby przekonanie, nie przekonanie moje osobiste, czy jak to się mówi kolokwialnie, fiksacja, tylko przekonanie wynikające z efektów działania Parku Kulturowego, że jest to potrzebne. Jest to potrzebne Rybniczanom, jest to potrzebne Rybnikowi. I proszę zauważyć jedną rzecz, że my cały czas działamy w tym okresie vacatio legis, czyli mieliśmy, jeszcze się nie skończył ten dwuletni okres, kiedy pewne rzeczy trzeba dostosować. A okazało się, że można było, jak to się mówi, bezboleśnie, bez wielkich perturbacji i na zasadzie rozmów, doradzania, zmienić tak wiele rzeczy, wie pan, że sam jestem zaskoczony. Ale to chyba wynika też jakby z takiego poziomu rybniczan, z poziomu mieszkańców Rybnika i oni jakby doceniają swoją historię, to jest pierwsze, tak? I doceniają swoje dziedzictwo.
Mecenas Rduch podkreślał w rozmowie ze mną, że on jest za ochroną zabytków kultury. Chciałby tylko, aby ta rozmowa z przedsiębiorcami inaczej wyglądała.
No, to znaczy rozmowa z przedsiębiorcami wyglądała bardzo dobrze i wiem to z moich rozmów z przedsiębiorcami, nie?
No ale ze wszystkimi się nie rozmawia tak samo.
Wie pan co, no, to znaczy z mecenasem Rduchem od początku rozmowa była trudna, tak? No, historia jego biznesu, tak, bo być może on teraz już nie jest tym, tak, ale był.
No nie jest. Nie jest współwłaścicielem tego lokalu, tak.
Jako współwłaściciel restauracji Aperitivo postanowił postawić na rynku pawilon, przy czym ja doskonale pamiętam tą całą historię. Był tutaj konserwator wojewódzki i pan Rduch był od początku świadomy, że stawia pawilon na terenie miejskim, ale na obszarze wpisanym indywidualnie do rejestru zabytków. I był świadomy, że musi otrzymać pozwolenie tegoż wojewódzkiego konserwatora zabytków na ustawienie tego pawilonu, oprócz zgód miejskich, i że nie ma to nic wspólnego z parkiem kulturowym, który jest inną formą prawnej ochrony. I park kulturowy nie znosi wpisów do rejestru zabytków indywidualnych. No i teraz, wie pan, no to tak jakby proboszcz kościoła Matki Bożej Bolesnej postanowił sobie docieplić swoją świątynię styropianem i zapomniał, że obiekt jest wpisany do rejestru zabytków, a potem by powiedział to wszystko przez park kulturowy. To tak nie działa. Natomiast pan mecenas Rduch, wiemy wszyscy, miał okazję, żeby tych formalności dopełnić. Nie wiem, czy to pech, czy zrządzenie losu, jak to się stało. Zmienił się konserwator wojewódzki, pan Rduch dalej nie dopełnił tych formalności, no i w tej chwili wygląda to tak, że konserwator wojewódzki, nowa pani konserwator, wydała decyzję, żeby ten obiekt usunąć. Ale wie pan, nie dyskutujemy o samym obiekcie, tylko
Obiekt... No właśnie, nie rozmawiam.
o niedopełnieniu formalności. Pan mecenas Rduch tutaj się odwołał do ministra kultury, minister podtrzymał.
Tak, ale...
No i trochę to jest taki jakby element, można powiedzieć, że w tym całym sądowej sytuacji to jest ta przysłowiowa łyżka tego dziegciu, tak? No bo gdzieś tam nam w tle wybrzmiewa, że tak naprawdę pan jest prawnikiem, ale ucierpiał jego biznes, więc uważa, że reprezentuje wszystkich.
Nasi słuchacze tak.
Nie wiem, czy tak jest, czy nie jest. Natomiast ja cały czas jestem oczywiście gotowy do rozmowy z każdym, zawsze.
No i to jest najważniejsze. Nasi słuchacze pytają, jaki jest koszt dla miasta tej całej farsy. Farsy mam rozumieć tutaj w pytaniu od Sixtina, którego pozdrawiamy.
Mhm.
Kto ponosi odpowiedzialność, jakie są koszty?
Czego?
No właśnie, no koszty wprowadzenia tego całego parku kulturowego. I dzisiaj, czy koszty sądowe, koszty procesu? Bo prawnik, rozumiem, to jest prawnik Urzędu Miasta, pan Motyka, tak?
Tak, to jest prawnik Urzędu Miasta, który jest, no nie wiem, jak jest zatrudniony, tak?
No ale jako radca prawny.
Nie sądzę, żeby to gdzieś wykraczało poza jego standardowe obowiązki.
Mhm.
Powiem tak, że ja uczestniczyłem w tylu sprawach sądowych związanych z zabytkami w różnych miastach, bo uczestniczyłem i jeśli chodzi o zabytki w Rudzie Śląskiej i w Chorzowie, tak? I na poziomie województwa. I zawsze chodziło o dobro zabytku, czyli dziedzictwa kulturowego i nigdy bym tego nie nazwał farsą. Wie pan, to, że ktoś może pójść do sądu i że z tego prawa korzysta, To nigdy nie jest farsa, no bo to jeżeli tutaj ktoś pyta, jaki koszt jest tej farsy, no to tak jakby mówił, że mecenas Rduch nam tutaj jakąś farsę zafundował, czy wymyślił. No nie, pan mecenas Rduch skorzystał ze swojego prawa, a my korzystamy ze swoich praw.
Ja myślę, że słuchacz nie miał na myśli farsy, którą zainicjował pan Rduch, tylko raczej miasto. Ale mamy pytanie od mieszkańca.
A nie, to ja tego tak w ogóle nie rozumiem. Ja tu
Myślę, że tak to można interpretować, ale panie konserwatorze, mam pytanie od mieszkańca.
na pewno.
Jak ocenia pan zgodność projektu Laboratorium Wodorowego Ekodom ze studium obowiązującym w planie zagospodarowania przestrzennego i uchwałą o Parku Kulturowym i własnymi wytycznymi zakazującymi lokalizacji widocznych paneli fotowoltaicznych na terenie Parku Kulturowego? Ten Ekodom ma stanąć tutaj na kampusie.
Mhm.
Nasz słuchacz przypomina, że projekt wymaga wybetonowania, wygrodzenia Parku Miejskiego w łożysku rzeki, a panele są jego widoczną i niezbędną częścią zgodnie z dokumentacją przetargową. Jak się pan odniesie do negatywnej opinii Komisji Urbanistyczno-Architektonicznej polecającej wybór innej działki pod inwestycje? Długie pytanie,
No trochę nie do mnie też, bo generalnie no wiem tak, trochę znam tą sprawę, to oczywiście długie pytanie, skomplikowane. Wiem, o co chodzi, tak? Nazywa się to ten projekt Ekodom, tak? Tak naprawdę jest to laboratorium,
które ma stanąć na kampusie.
które ma stanąć na kampusie.
Niedaleko siedziby radia.
Dlaczego ma stanąć na kampusie? No to tutaj ja się generalnie wsłuchuję w głos Politechniki Śląskiej. I odpowiedź tu była prosta, dlatego że Politechnika Śląska posiada laboratoria w bezpośrednim sąsiedztwie, no i trudno mieć laboratoria rozproszone gdzieś po całym Rybniku albo gdzieś jeszcze w Rydułtowach, czy to byłoby może pięknie, ale trudne by to było do obsługi, więc zdecydowano się poszerzyć spektrum jakby działań tego laboratorium o coś, co się nazywa Ekodom, czyli będzie laboratorium, gdzie będą wykonywane doświadczenia związane z zabudową mieszkaniową, tak, i tutaj tymi sprawami klimatycznymi, ale też innymi, materiałowymi, tak to zrozumiałem. No to jest jakby jeden aspekt. I ja to rozumiem,
Ale drugi ten aspekt, umiejscowienie na terenie Parku Kulturowego.
że poszerzamy,
Mhm.
znaczy powiem tak, park kulturowy nie blokuje i nie jest jego zadaniem blokowanie jakiegokolwiek rozwoju. Park kulturowy ma zapewniać rozwój harmonijny, ma sprzyjać.
A o zgodność projektu dopytam.
No i tutaj, wie pan co, ja generalnie widziałem ten projekt na pewnym etapie, a tak naprawdę widziałem dwie wersje tego projektu. Z tego, co pamiętam, tą drugą wersję przygotował mój kolega po fachu i wydziałowy Jan Kubec. I wydaje mi się, że w sensie obiektu laboratoryjnego To dał sobie radę. Natomiast oczywiście to, o co pan zapytał, to są ważne pytania w sensie parku kulturowego, ja je rozumiem. Czyli przede wszystkim instalacje, no bo jak laboratorium, to instalacje. Więc to pytanie o panele fotowoltaiczne uważam jest jak najbardziej zasadne. Nie wiem, jak to zostanie ostatecznie rozwiązane. Ja widziałem różne wizualizacje tego obiektu. Oczywiście, jakby mnie ktoś zapytał, to chciałbym, żeby one nie były widoczne. Żeby pewna utylitarność, która jest właściwa dla każdego obiektu laboratoryjnego, jednak była schowana z jakimś rodzajem kostiumu. I to jest oczywiście moja pierwsza refleksja. I tu się zgadza, że widzi pan, to jest tak, że ja doceniam takie pytania też, tak? Bo to są pytania wynikające z tego, że mieszkańcy doceniają, że jest takie narzędzie jak park kulturowy, czytają, analizują.
I szukają rozwiązania.
Tak, dokładnie. Dlatego to jest uważam, pytanie na wysokim poziomie, świadczące, że ludzie się interesują. I myślę, że to jest jeszcze przed nami. Zobaczymy, jak to będzie zrobione. Pytanie jest o ogrodzenie tego typu obiektu. To jest też dobre pytanie, tak? Bo jakby teren kampusu jest odczytywany przez mieszkańców i przez studentów jako teren otwarty, tak? Jako teren parkowy, zielony. No tak jak odczytywano szpital Spółki Brackiej, który tutaj funkcjonował poprzednio. To były zestaw pawilonów szpitalnych, które po prostu tonęły w zieleni parkowej i tak dalej. To tak samo działa. Też nie wiem, jak to zostanie rozwiązane. Natomiast wiem jedno, że kiedy rozmawiałem na Politechnice i też na moim wydziale, na Wydziale Architektury na ten temat, to mówiono mi, że oni naprawdę starają się, żeby ta ingerencja tego obiektu była w ten teren minimalna i są absolutnie tego świadomi. Natomiast tutaj troszkę było, ja myślę, że w ogóle trochę źle było to komunikowane, bo my cały czas mówimy ekodom, ekodom, coś tutaj nie zagrało.
No bo właśnie
Po pierwsze jakby brak takiej dyskusji na samym początku, to jednak muszę powiedzieć, bo można było to zaprezentować, Politechnika mogła to zaprezentować dużo, dużo szerzej, że to jest laboratorium. Ludzie w ogóle nie odczytywali tego projektu, no bo ekodom, co to znaczy ekodom?
ja myślę, że większość osób w ogóle nie wie, że coś takiego powstanie. Dopiero jak się rozpoczną prace budowlane, wycinka drzew, to wtedy
Być może, no tak, być może to słowo dom, panie redaktorze, też nie do końca jest właściwe, bo ja otrzymałem takie pytania i one nie są niemądre, tak? Że skoro to jest ekodom, to kto tam będzie mieszkał? A dlaczego budujemy dom na kampusie? Gdyby ktoś nazwał to ekolaboratorium, być może sytuacja byłaby dużo, dużo jaśniejsza, przejrzysta.
Bardziej przejrzysta.
Natomiast no, bez wątpienia, powiem tak, dla uczelni badawczej, jaką jest Politechnika Śląska, Do prawidłowego funkcjonowania nie są potrzebne tylko świetne nabory, jeśli chodzi o studentów, ale też laboratoria, bo Politechnika musi prowadzić działalność badawczą.
Panie konserwatorze, na koniec naszej rozmowy zapytam jeszcze, no bo tutaj rozumiem ciąg dalszy tej sprawy piątkowej będzie, czekamy na uzasadnienie. Zmieniła nam się fasada starego kościoła, który wszedł 15 listopada w rok jubileuszowy. Zmienia się powoli wygląd rybnickich kamienic. W najbliższy weekend jarmark u Antoniczka, nowe miejsce, nowa przestrzeń. Wczoraj rozpoczął się festiwal Grzańca. Rybnik się zmienia.
Powiem tak, Rybnik żyje, to jest pierwsze.
Mhm.
Rybnik żyje, zmienia się też, zmienia się. Ja myślę, że wszyscy ci, którzy przez lata przyzwyczaili się do tej burej fasady kościoła Matki Bożej Bolesnej z buraczkowymi opaskami i nakropem cementowym, zobaczyli w tej chwili zupełnie inny obiekt. Lekki, barokowy, klasycyzujący obiekt. I to jest dokładnie i jeden z tych efektów też Parku Kulturowego, że staramy się tutaj pewne działania prowadzić. Są też dotacje, ta kamienica się zmienia na naszych oczach, tam gdzie jest słynny sklep, tak, Jacek i Agatka.
Tak.
Tutaj było dużo dyskusji, ale widzimy, no, jak ktoś sobie porówna zdjęcia, no to jest efekt zupełnie piorunujący, ale jak idziemy w stronę Bazyliki Antoniego, widzimy rusztowania na kolejnych obiektach. Naprawdę dzieje się dużo i jest to robione absolutnie właściwie pod względem konserwatorskim. Powiem tak, że jeśli chodzi o Kościół Matki Bożej Bolesnej, to jestem dumny absolutnie z tej realizacji. Przez jeszcze jakiś czas będziemy sobie mogli porównywać na obiekcie, jak było i jak jest.
Jak jest. Mhm.
No i wrócił ten obiekt do kolorystyki tak naprawdę właściwej epoce, w której powstał w przeddzień tego jubileuszu, ale tak naprawdę zostały rozwiązane też problemy techniczne, bo kiedy weszliśmy na rusztowanie i na przykład obejrzeliśmy gzyms na wieży, to można było sobie tym elementem, że tak powiem, go przemieszczać, tak więc to był też taki trochę ostatni dzwonek, jeśli chodzi o sprawy zwyczajnie techniczne.
A mandaty się jeszcze sypią dla przedsiębiorców niepokornych? No, pamiętamy słynną właśnie sklep Jacek i Agatka, gdzie tam 50-100 złotych mandatu się posypało o potykacze.
Panie redaktorze, tak. Patrząc na inne parki kulturowe, to liczba tych mandatów i liczba interwencji w Rybniku jest naprawdę bardzo, bardzo mała. Dlatego, że zawsze staramy się rozmawiać, doradzać. Jest pan Kamil Styga, który zajmuje się parkiem kulturowym. Też było pytanie, no jak to wygląda? No wygląda tak, że jest osoba, która w urzędzie się tym zajmuje, ale nie tylko tym. No i generalnie zapraszamy, bo my nie zamykamy się. Jeżeli ktoś przychodzi i pyta, jaka może być reklama, już wracając do tych reklamowych rzeczy, to nie tylko mówimy, że nie może być taka, jak pan sobie wyobraża, Ale staramy się powiedzieć, jaka może być i staramy się też zawsze wyjść naprzeciw przedsiębiorcy. No chociażby Jacek i Agatka, nie wiem jak to tam do końca wyjdzie, ale chcemy, żeby... To jest taki element trochę tradycji rybnickiego krajobrazu handlowego. Wiemy, że te telewizory tam wrócą i jakby genius loci, czyli duch tego miejsca zostanie utrzymany.
I to jest najważniejsze. Jeszcze jedno pytanie. Idąc do Radia 90 ulicą Rudzką, mijamy budynek, który jest na sprzedaż. Jeszcze do niedawna była tam siedziba jednego z banków. Dzisiaj obiekt jest na sprzedaż. To jest willa należąca do jednego z przedwojennych żydowskich właścicieli dużej części miasta Rybnika, Willa Hasse. Miasto powinno ją kupić, tą willę, ten obiekt?
Czy obiekt jest wpisany do rejestru zabytków? To trochę
Wie pan, o którym obiekcie mówię?
jest, no dokładnie. To
I czy w pana ocenie miasto powinno położyć rękę, powiedzieć tak, kupujemy ten obiekt?
z mojej inicjatywy ten obiekt został wpisany do rejestru zabytków.
Mhm.
Jest to bardzo cenny obiekt, taka naprawdę okazała willa miejska.
No jest to perełka, absolutnie perełka w centrum miasta.
Jest to perełka.
Czy miasto powinno ten obiekt kupić?
Opa, czy no to
To jest pytanie do pana, w pana ocenie. Jest pan prezydentem miasta.
w mojej ocenie nie no, tak bym się nie ważył tutaj myśleć, aczkolwiek jeżeli miałbym rekomendować, czy miasto powinno ten obiekt kupić, powiedziałbym, że tak.
No ale co pan podpowiedziałby prezydentowi? Mhm. Też bym tego chciał. Też bym chciał, żeby miasto ten obiekt kupiło. Poranny gość Radia 90, który rozumiem wszystkim przedsiębiorcom i biznesmenom prowadzącym działalność w obszarze Parku Kulturowego życzy wesołych świąt, w tym panu Rduchowi, tak?
Tak, absolutnie wszystkim przedsiębiorcom, ale też wszystkim mieszkańcom Rybnika, wszystkim mieszkańcom centrum Rybnika i wszystkim odwiedzającym Rybnik w tym czasie, bo tak jak pan redaktor powiedział, sporo się będzie działo, więc pewnie odwiedzający się też znajdą. Wesołych świąt, dobrych świąt.
Henryk Mercik, Miejski Konserwator Zabytków w Rybniku, był porannym gościem Radia 90. Arkadiusz Żabka, do usłyszenia.
Dziękuję.